<śmienic> Drogie dzieci, dzisiaj dziękuję Wam za każde otwarcie waszych serc. Radość mnie ogarnia z powodu każdego serca Otwierającego się Bogu, szczególnie w parafii. Radujcie się ze mną. Wszystkie modlitwy ofiarujcie w intencji otwarcia się grzecznych serc. Pragnę tego, Bóg tego pragnie przeze mnie. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wyzwanie.